Siemaneczko ludziska, jestem Pable i dzisiaj robię przegląd Discorda. Przegląd memów na Discordzie, tak dokładnie mówiąc. Także pozdrawiam wszystkich aktywnych na Discordzie aktualnie. No i co? No i lecimy. Nie wiem, ile ich jest dokładnie, ale wiem, że jest grubo. <laughs> Niektóre są grube. A dobra. No ich jest tyle. Także dziękuję Firesmalgowi za <laughs> memy, content, jej i co, lecimy. Traktowanie osób z ponadludzkimi zdolnościami w filmach, komiksach i tak dalej. Traktowanie osób z ponadludzkimi zdolnościami w prawdziwym życiu. Idziesz z nami SCP Containment Breach. No dobra.
Pewnego dnia śmierć zapytała życie, dlaczego wszyscy mnie nienawidzą, a ciebie kochają. Życie odpowiedziało, ponieważ ja jestem pięknym kłamstwem, a ty bolesną prawdą.
Okej. Anime wleciało. Niemiecki czołg duch, zaprojektowany, żeby robić głośne uuu, <laughs> żeby alianci myśleli, że las jest nawiedzony przez duchy. Berlin, 1943. Alianci w lesie. O, <laughs> grubo. Fajnego miałeś batchata. <laughs> O, panie, dobry ten polski czołg. Taki nie za mocny. Tak, i tak będzie cały odcinek wyglądał. <laughs> Traktat wersalski zakazuje Niemcom budowania czołgów. Niemcy. <laughs> Odkurzacz LG. Co to jest? Bożczajnik, ty. Kiedy strzelasz przeciwnika, który ma słaby pancerz. A, pancerz w miejscu, gdzie wlecie pocisk, tak. 1800 mm. Trzeba reakcję dać. O. <laughs> Okej. Okej. KV-44, <laughs> czyli czołg, którym można jechać na Merlin. Nie znam się na geografii, ale o ile wiem, to Egipcjanie nie mają powodu, żeby atakować Berlin. No. Sztos. O, tutaj prototyp samolotu czołgowego. War Thunder. Niestety słaba jakość, ale no musi być taka.
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky and all
No cóż.
that I can dream.
Bywa i tak, nie?
Okej. No i w zwykłym wocie to jest dobry czołg. Ma jeden pocisk, strzela jak Godzilla, tylko że jest celniejsze. No i to jest... Czemu tak tutaj nie ma w Blitzie? Tylko jest jakieś 4 pociski śmieszne. Czemu to nie leci? <laughs> Niska eka, no. 3 lodówki, 3 strzały i mausa nie ma.
Citroën.
Ferrari.
Lamborghini.
Schwerer Panzerspähwagen 7,5 cm Sonderkraftfahrzeug 234 4 Panzerabwehrkanonenwagen.
Tak. <laughs> A ten YouTube. No. Grubo. Oj, oni. O. <laughs> Co to jest? Kto to wymyślił? <laughs> O kurde, sztos totalny. <laughs> Wow. Niemcy, ekran przeciwkumulacyjny, USA, worki z piaskiem, ZSRR, piechota, piechota. Tak <laughs> powiedziałem piechota. Powiedzieć piechota? Amatorzy. Włochy, koniec. <laughs> No to są kurde proplayerzy w wojnę. Cały czołg cały pojazd opancerzony w karnistrze. W karnistrach po paliwie, sztos. Lodówka, mogę małego gryza z twojego HP? Ja, okej, ale tylko mały kawałeczek. Mały gryz. <laughs> Powinni dać do wyboru dwa działa w lodówce, w Blitzie. Powinni. Tak jak jest na esecie czy tam na baczacie, nie?
Now there should have been a moral here, should it not? You are super I can think of anything besides your My God, you are fucked. You are fucked. That spells fucked if you're too fucked, you see. So don't you ever drink and drive, my friend, unless you wanna go to jail and get fucked again. You are absolutely super fucked. You're fucked.
Tak. Nazywam się Agent 007. 0 obrażeń, 0 spoda, 7 sekund życia. To jest przykład mojego znajomego, to jest idealnie. 1 do 1.
O kurwa, rakieta! Spierdalać! Kurwa! Waffentrager! Verschmidt eine Panzerkampfwagen!
Nie wiem, czy to odpalać. Zrobię cięcie. <laughs>
De Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi.
Co to jest? Dołączamy do NATO. Nie możecie dołączyć do NATO, bo prowadzimy wojnę. To nie wojna, tylko operacja specjalna, sam tak powiedziałeś. I tak nie możecie, bo na waszym terytorium są prowadzone działania zbrojne. To wasze terytorium właśnie zaatakowaliście. <laughs> Zaanektowaliście. Podgrzałem ci, nie dziękuj. Smaczna taka, z włosami. <laughs> Naprawdę ktoś pomalował psa w tygrysie paski. <laughs> Jakiś chłop od niego uciekał. Szacun. Dobra, pasek dojdzie do połowy i to koniec.
Mam nadzieję, że to było bez copyrightów. Przez 10 sekund ogarniałem, przez 15 sekund ogarniałem, o co chodzi, na co ja patrzę. Przypominam, że 412 lat temu, 9 października 1610 wojska polskie zajęły Kreml. No, husaria. Taktyczne cięcie. Dobra, nie wiem, o co w tym chodzi. Czy ktoś mi może wytłumaczyć? Nie ogarniam. Jestem pod kamieniem, żyję. Co ty gadasz? 130 traktorem? Ale świrus. To nieźle go zboostował. Kiedy coś w robocie się zepsuje, inaczej niż zwykle i wszyscy przychodzą popatrzeć. <laughs> Ale jak to się stało, ty? Co? Tak się da w ogóle? Jakaś... Jak to się nazywa? Kontener? Czy coś? Kontener, jak, nie wiem, dolna klapka, jak się zepsuło śmiesznie. Nie. Smutna małpa. O Jezu, to to. Nie.
O mój Boże. To jest naprawdę wyższa szkoła jazdy. To już chyba większość osób widziało. <clears throat> Nie jest jakieś nowe. No i co? No i to z chyba pierwszego odcinka memów o wocie. I dobra, jesteśmy w połowie, tak? Tak. Także to by było na tyle. Biorę taktyczny łyk herbaty. I do następnego. Siemanko.